Szanowni Państwo, w ślad za wczorajszym komunikatem rektora Duszczyka dzisiaj parę słów ode mnie w tej bardzo bezpośredniej formie o dwóch grupach ważnych uniwersyteckich spraw. Po pierwsze, przede wszystkim chcę Państwa zapewnić, że w żadnym, ale naprawdę w żadnym stopniu nie są zagrożone wypłaty Państwa wynagrodzeń. W najbliższych dniach, jak co miesiąc, w zwykłych terminach otrzymacie Państwo należne pensje. Podobnie, zgodnie z planem realizowane są wypłaty wszystkich stypendiów, świadczeń socjalnych, wynagrodzeń na podstawie umów cywilnoprawnych, wynagrodzeń z projektów badawczych. To wszystko działa. Co prawda w obecnej sytuacji wymagało to pewnych zmian naszych wewnętrznych uniwersyteckich procedur, ale tak jak powiedziałem, wszystko działa i będzie działało sprawnie. Wspólnie z kwesturą pracujemy też nad uproszczeniem realizacji przez służby finansowe zobowiązań z różnych tytułów indywidualnych, rozliczenia faktur, rachunków, płatności innych zobowiązań. Niestety w świetle obowiązujących przepisów nie jest łatwo całkowicie zrezygnować z oryginałów dokumentów i podpisów, ale mam nadzieję, że pewne uproszczenie procedur będzie tu możliwe. Więcej na ten temat informacji w najbliższych dniach. Dwa słowa o sprawach pracowniczych. Te oczywiście też są systematycznie załatwiane. Wszelkie sprawy konkursów, nowych zatrudnień, awansów, przedłużenia zatrudnienia, także decyzje o zmianie wysokości wynagrodzeń w górę, e, przyznawaniu nowych dodatków są procedowane przez Biuro Spraw Pracowniczych. Tutaj e, dopuściliśmy, wręcz rekomendujemy e, przekazywanie odpowiednich wniosków drogą elektroniczną, jako po prostu skan albo po prostu zdjęcie podpisanych dokumentów. W razie potrzeby dalsze wyjaśnienia czy potwierdzenia mogą odbywać się drogą telefoniczną albo po prostu pocztą elektroniczną. W specjalnych sytuacjach, gdy utrudnione czy dziś wręcz niemożliwe jest uzyskanie na przykład wszystkich opinii, ja podejmuję indywidualne decyzje, zawsze tak, by problemy związane z ograniczeniami w formie funkcjonowania uniwersytetu nie wpływały na sytuację formalną poszczególnych pracowników. Jak widać, proszę Państwa, w tej nadzwyczajnej sytuacji działamy. Działamy tak, by konsekwentnie i mam nadzieję skutecznie wspomagać Państwa pracę. Naszym zadaniem jest stworzenie takich ram, dzięki którym w tym trudnym czasie uniwersytet będzie możliwie sprawnie funkcjonował i będzie sprawnie realizował swoje zadania. Ja bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za e, zaangażowanie w tę pracę.
Za zdalne formy uczenia, studentom za zdalne formy uczenia się, za badania prowadzone poza miejscem normalnej pracy, administracji za pracę zdalną, ale sprawną i skuteczną. Dziękuję też Państwu za mnóstwo różnych pomysłów i rozwiązań, które Państwo wdrażacie i przekazujecie nam o tym z sugestiami, jak można i należy dzisiaj działać. Jestem pewien, że wspólnymi siłami przeprowadzimy uniwersytet przez ten trudny okres. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję.